Mateusz, powiedz, jak się czujesz? Weź mikrofon, to słuchawka.
A co to jest? Nie, ja jestem wyluzowany.
Jak tam Wiktor, jak tam Wiktor?
Uwaga, ja powiem tak. Wyjdziemy z grupy.
Dlaczego wąs został zapuszczony?
Inspiracja.
Kim?
Moim tatą.
No tak, ja niby jestem za trzecią AC, ale, ale sercem, sercem ja jestem za kolegami z drugiej G, no.
No dobrze sobie radzili dzisiaj. No wiadomo.
No jak można by im y, tego zwycięstwa tutaj...
Jest tam. Co on robi? Co on robi? Nie popisali się.
Mm, ale kto? Na przykład ja uważam, że Delipacy dzisiaj całkiem dobrze grał, tylko teraz szedł. Mm, a tak, to całkiem fajnie.
Jak oceniasz dzisiejsze mecze Ligi Śniadkowej?
Druga G, co sądzicie?
Wojtek Rajecki.
Co tam u ciebie?
Wojtek Rajecki. Wojtek Rajecki.
No ale jakieś inne wrażenia, bo ja nie mogę tylko mieć Wojtek Rajecki.
E, Rajecki Wojtek.
Na przykład, czemu masz dzisiaj takie żółte buty? Nie było innych?
Rajecki.
Wojtek Rajecki. Wojtek Rajecki.
W szatni były konsultacje, zmieniliśmy formację.
Poczekajcie, poczekajcie. W meczu od momentu, jak Bartek się cofnął i nie był z przodu, tylko brał piłki, zbierał i szedł do przodu i Czapka był z przodu z Wiktorem, Bartek jest z przodu, nic się nie dzieje. Więc zmieniamy formację, gramy w obronie Bartek po lewej stronie, po prawej Kamil i w ataku Czapka z Wiktorem.
Oskar, co powiesz?
No, odbijamy się od dna, no i co?
Co masz takie włosy dzisiaj tłuste?
Mokre chyba, nie tłuste.
Tłuste, tłuste.
Z kim my gramy? Nie, nie. Wiem, że mam trądzik, nie mogę.
Filiu.
Chwilę.
Bestii. Filiu.
Ale nie mam.
Ale wydaje mi się, no...
A ty kolego?
Druga G. Tam gra mój chłopak Nikoś Trybek, kocham go z całego serca.
Jaki?
Nikodem Trybek, mój chłopak.
A, okej. Aha, a ty co sądzisz o meczach?
Eee... Tak, tak, Wojtek Rajecki. Wojtek Rajecki.
Tutaj piękny numer.
Szczecino, Szczec, Szczecno, przepraszam, przepraszam. A ty Jarosz? Pokaż tu ekskluzyw, ekskluzyw.
No bo to jest ekskluzywne.
Ekskluzyw spot. A ty kolego? 66.
E, to nie moja koszulka, tak przy okazji.
Dobrze, że, dobrze, że nie 60, dobrze.
I Dopiero co przyszliśmy, ale moim zdaniem trzecia A, moja ulubiona drużyna z całej szkoły. Przegrywają wszystkie mecze, ale ja dalej w nich wierzę. I może kiedyś wygrają pierwszy mecz swój.
Słodko.
Także pozdrawiam całą trzecią.
Był już remis jeden od nas.
No ale liczę na zwycięstwo jakieś, może kiedyś.
Może kiedyś. Tak.
Dwa razami.
Jak tam wrażenia?
Fajnie.
Dzięki. Ktoś jeszcze jest od nas, jeszcze Bartek. Jak tam?
Bojowo.
Jak?
Bojowo.
Dobrze.
Ja dzisiaj przyszłam tylko na mecze chłopaków, także bardzo im kibicuję mocno.
A co sądzisz o wynikach?
Em, No z tego co słyszałam jest jeden remis, którego nie widziałam, obroniony karny Roberta, którego też nie widziałam. Ale z tego co wiem, to Bartek nie ma z kim grać, także w przyszłym roku trzeba zalikwidować tą drużynę bądź znaleźć lepszy składnik, drugi, czyli nie klasy C.
Damski, uważam, że damski skład.
Tak, my gramy w przyszłym roku.
Yy, co robisz? Wyjazd, co sądzisz o meczach?
Ile razy ja to pytanie dostanę? A teraz zapytaj.
A ty? Kim, z której jesteś klasy?
Czemu mam...
Jak
E, Wojtek Rajecki, druga G.
się nazywasz?
Michał Pypeć.
Michał Pypeć. <laughs> Witam kolegę z drugiej G.
Pozdrawiamy.
Jak tam? Y, co ci się stało w oczkach?
Chodź Franek. Co, co mi się w oczka, zmęczony.
A, no dobrze.
Może od potu. On jest najlepszym zawodnikiem Nikodem Trybek.
Jak się nazywasz? Nikodem Trybek.
Czemu mam to, jak to wygląda?
Jaka reakcja? Jaka reakcja na wynik z 5 do 0?
Zaskoczenie. Powiem tak, des, deklasacja.
Pewien jesteś?
5-0, deklasacja.
Deklasacja.
Teraz ty coś powiedz.
E, bardzo fajnie, bardzo dobrze.
Jak się nazywasz? W jakiej drużynie grasz?
E, Jakub Bielecki, e, najlepsza drużyna na świecie.
No co ty robisz?
Co?
Za kamerę mi nie zaglądaj.
Dobra, sorry.
Opowiadaj, no, opowiadaj tam. Jak wrażenia?
O, jak ci dzień minął? Jak się przygotowałeś do meczu?
E, bardzo dobrze, przygotowania poszły pomyślnie, e, jak najbardziej.
Codziennie treningi, tak?
Codziennie treningi, trzy razy dziennie, codziennie, e, dwa razy w tygodniu, e, interwały, kondycja jest, także nie ma problemu.
Kondycja taka, że po trzech minutach nie mam już sił, także jest dobrze.
Ja dostałem kolki w trakcie meczu.
Co sądzisz? <laughs> Czyli co sądzisz o meczu?
E, Mam nadzieję, że mam nadzieję, że
Wydaje się, że to
Tragedia, ale wygrywamy.
Jak się nazywasz?
tak, e, Roberto, mam nadzieję, że się trzyma, bo tak w sumie trochę go tam wkręcaliśmy w ziemię. Co ja mogę powiedzieć? E, No, boisko zweryfikowało, tak. Dziękuję wszystkim za wsparcie. Tutaj e, MVP Rakieta. Nie wiem, gdzie on jest.
Słuchamy twojej opinii.
Aha, moja no.
E, moja opinia jest taka, że e, ten mecz był wspaniałym meczem.
To ja mogę trzymać, bo ja kameruję.
E, przede wszystkim e, pozdrawiam Roberta, który dał z siebie wszystko.
Pozdrów Roberto.
No niestety ciężko mu było, wiadomo, bez okularów mało widział, ale wciąż e, uważam, że dał świetny mecz i MVP Rakieta.
A ty co sądzisz?
E, polecam żelki, śmiej żelki, soki.
Jak z rozwaloną nogą?
No cóż, no jakoś się grało, tak?
No co, byliśmy lepsi. Klasa trzecia AC.
Grałeś 30 sekund.
Tak, 3 sekund, wiesz, to wiesz, jakie to masz poczucie czasu. Dobra, nie będę się wypowiadał.
Halo, halo, jak tam wrażenia po pierwszym meczu 1-1 remis z klasą Zychowicza?
No tak, zakład był dwie dychy. Nikt nie wygrał. To jest problem. O, chodź Franek, chodź, chodź, chodź. Co z naszym zakładem? Bo nikt go nie wygrał. Jest remis.
W takim razie musimy to rozstrzygnąć.
To ja ci daję dychę, a ty mi dychę.
Ale wy będziecie na zero, wy idioci.
Może tak być, ale ja mam lepszy pomysł. Musimy to rozstrzygnąć po prostu za rok, tak? Albo w jakimś towarzyskim meczu możemy ustalić y, z WF-istą.
A ja mam lepszy plan. Po meczach idziemy na dogrywkę.
Dobra, dobra.
Bartek, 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 Bartek!
Sami!
Franek jest sam na trzech.